Cześć, witam w filmie na temat Rafała Trzaskowskiego, kandydata P O. Jeden, jeden film z dwóch części, w którym omawiamy kandydatów dwóch największych partii na prezydenta, czyli PiSu i P O. Dzisiaj P O. No i proszę Was o, jak co dzień, o lajkowanie, o subskrypcję, żebyście wspierali mój kanał. No dobrze, więc zaczynamy, lecimy. Organizowanie, nie głosujmy na Rafała Trzaskowskiego. Dlaczego? Organizowanie za niemieckie pieniądze kampusu Polska e, przyszłości. To jest, to jest w ogóle ciekawa historia, to jest organizowanie przez niemieckie pieniądze. To widać, to dobrze, dokładnie widać. E, e, to organizuje to w ogóle, to jest w ogóle propagandę taką głosi, tak? E, za niemieckie pieniądze kampusu. To jest w ogóle odklejone wariactwo L G B T-owskie, demoralizujące. Yy, więc to tyle. Później mamy podpunkt B, czyli finansowanie i udostępnianie lokalu Tfu Ostatniemu Pokoleniu. Jest to organizacja ciekawa, która też ma powiązania z Niemcami. Co ciekawa, ta organizacja została zdele-, zdelegalizowana. W Niemczech, w krajach zachodnich jest, jest ograniczana, ale w Polsce nie. Dalej blo-, bloku-, blokują e, ważne ulice miasta Warszawa. Ostatnio zablokowali Wisłostradę. E, widzimy więc, e, że ta organizacja niszczy, blokuje transport. To są gigantyczne straty powoduje. A co robi ten komunista? No, daje im, proszę Państwa, udostępnia im lokal. Proszę to sobie wyobrazić. On im udostępnia lokal. To jest w ogóle całkowity skandal. E, e, on, ten człowiek pod agenturę, pod sąd, pod sąd z tym, z tym człowiekiem. E, dalej mamy Ogólna Agentura Niemiecka, co przed chwilą powiedziałem, tak? Ogólna Agentura, e, blokowanie inwestycji ważnych, takich jak elektro, elektrownie jądrowe. C P K to nie jest ważna inwestycja, to nie jest dobra inwestycja. E, dalej mamy Trzaskowski odklejonym komunistą. Ja mógłbym się jeszcze wiele wypowiadać, ale ja się do tych najważniejszych kwestii przy, przywiązuję. To jest odklejony komunista, który demoralizuje polskie społeczeństwo. To jest L G B T-owskie działania skandaliczne, który ten człowiek jeszcze tak oszukuje, tak? To jeszcze powiem kłamstwo za kłamstwo w kolejnym punkcie, a, ale no widać, odklejony komunista, który demoralizuje, który niszczy polskie społeczeństwo, jest całkowity przeciwny katoli-, katolickim wiarom, to jest w ogóle człowiek odklejony i ten człowiek pod więzienie.
Więzienie, sąd dla niego. E, głupie wypowiedzi, głupie wypowiedzi. E, I teraz wam coś, zaraz coś wam takiego pokażę, coś wam takiego puszczę, żebyście to mogli wysłuchać. E, widzimy więc, że to jest komunista, co ja tu jeszcze więcej mówić. Yy, głupie wypowiedzi, no on takie głupie wypowiedzi mówi, że to się w głowie nie mieści. To jest w ogóle człowiek w brak, z całkowitym brakiem yy, wiedzy. I teraz wam puszczę coś takiego ciekawego. O, dobrze, wysłuchajcie sobie. Mogę się śmiać, więc, yy, więc ostrzegam. Proszę.
Ja, której nikt nie słyszał, bo produkowała jeszcze cztery lata temu, w ogóle nikt nie słyszał, co to za firma, produkowała chipy, które mogły wykonywać wiele czynności naraz. One były przede wszystkim do technologii optycznej, ale potem okazało się, że właśnie sztuczna inteligencja potrzebuje dokładnie tego typu układów scalonych i dzisiaj to jest jedna z najbogatszych firm na świecie.
Słyszeliście to? Słyszeliście to. A firma, o której on mówi, to jest, proszę Państwa, może nie usłyszeliście.
Słyszał?
O,
Ja, której
to jest, o, zaraz przewinę.
Ja.
To jest N W I D A, taka firma. E, ja się tym tematem zbytnio nie interesuję, ale to widać, e, jakie on ma wiedzę. No, coś tam zawsze będę wiedzieć, ale to jest, proszę Państwa, to pokazuje, jaki ten człowiek ma całkowity brak całkowitej wiedzy. Dalej mamy kłamstwo za kłamstwem, proszę Państwa. Kłamstwo za kłamstwem, oszukiwanie wyborców, skandaliczne e, działania, tak? Za te rzeczy wszystkie pod sąd z tą agenturą, pod sąd. To jest kłamstwo za kłamstwem. Mieliśmy mieć kwotę wolną, w ogóle do, jest w partii skandalicznej, jak e, to wiemy. Mm. <clears throat> Więc, no cóż, tu mamy jeszcze mówić. Widzimy więc, podsumowując, widzimy więc, że to jest odklejony, jeszcze raz to powiem, komunista, komuniści to są w ogóle e, ludzie odklejeni, w przeważającej ilości, to prawda. A więc y, to raczej tyle na dziś. E, jeszcze raz zapraszam do subskrybowania, lajkowania mojego kanału. No więc cóż, na razie, cześć, widzimy się już niedługo.